Celem rekolekcji jest to, aby wrócić, aby na nowo zanurzyć się, odnaleźć się w tym, co jest naszym centrum. Wracam do centrum. Co jest centrum duchowości chrześcijańskiej? Co jest tym centrum, tym sercem w duchowości ludzi powołanych, chrześcijan, a szczególnie kapłanów? Co jest tym centrum, centrum, z którego żyję, z którego się wszystko wydarza, w którym się wszystko rodzi i, i rozpoczyna? Otóż tym centrum jest bardzo proste, pokorne, piękne, miłosne spotkanie z moim Mistrzem, z Chrystusem. Nie ma innego centrum. Proste, ciche, milczące, tam gdzie nie ma wiele, wielu słów, spotkanie z Chrystusem. Tak jak się spotyka przyjaciel z przyjacielem, oblubieniec z oblubienicą, ktoś bliski z kimś bliskim. W serdecznej, czułej, bliskiej więzi. To jest nasze centrum. Wszystko, kapłaństwo jest wtedy owocne, kiedy nieustannie żyjemy z tego centrum. I nie ma, drodzy bracia, żadnej drogi do tego centrum. Nie ma drogi do Chrystusa. Nie ma takiej drogi. Na świecie nie ma drogi do Chrystusa. Filozofia nie jest drogą do Chrystusa. Kto studiuje filozofię, nie dojdzie do Chrystusa. Drogą do Chrystusa nie jest także psychologia. Drogą do Chrystusa nie jest sztuka. Drogą do Chrystusa nawet nie jest teologia. Teologia nie jest drogą do Chrystusa, ponieważ Chrystus jest drogą. Chrystus jest drogą do filozofii. Nie zrozumiesz nigdy piękna filozofii, głębi filozofii starożytnej, średniowiecznej, nowożytnej. Nie zrozumiesz bez Chrystusa. On jest odwieczną prawdą. To właśnie w spotkaniu z Nim, w dialogu z Nim zobaczysz, jak piękna jest filozofia. On jest drogą do filozofii. Filozofia bez Chrystusa, bez odwiecznej prawdy, bez logosu, traci swój sens, staje się jakąś analityczną zabawą, która analizuje w kółko swoją własną neurotyczność.
Podobnie nie ma, Chrystus jest najpiękniejszą drogą do prawdziwej psychologii, rozumienia człowieka. To już bardzo pięknie odkryła kiedyś Edyta Stein. Powiedziała, że nie filozofia i psychologia doprowadziły mnie do Chrystusa, ale Chrystus doprowadził mnie do filozofii, do pedagogiki, do psychologii. On jest drogą. To jest herezja sądzić, że istnieje jakaś inna droga do Niego. Ja jestem drogą do Ojca, do wszystkiego, co ma sens. Także do teologii. Można studiować teologię, można napisać magisterium, owszem, nawet drugie magisterium. Można zrobić doktorat z dogmatyki na temat Ratzingera czy innych wielkich teologów. Można zrobić habilitację i na końcu zostać ateistą. Na końcu można zostać ateistą. Teologia nie jest drogą do Chrystusa. Chrystus jest drogą. Jeśli ja żyję jako kapłan, blisko Jego, jak uczeń, moja głowa spoczywa każdego dnia na Jego piersi, przy Jego sercu, wtedy mogę studiować teologię. Wtedy teologia jeszcze bardziej przybliży mnie do Niego, jeszcze bardziej pozwoli mi zrozumieć, kim On jest, jak bije Jego serce. Nie ma teologii bez tego centrum. Największą krzywdą, krzywdę Kościołowi wyrządzali i wyrządzają niewierzący teolodzy, nie modlący się teolodzy. A takich jest dużo, zbyt dużo. To spotkanie, to centrum jest źródłem naszego powołania, naszego życia. W tym centrum, w tym spotkaniu, gdzie jest tak wiele, wiele ciszy. Cisza, która jest najbardziej czułym i intymnym słowem Boga. Cisza jest najbardziej czułym i intymnym słowem Boga. Najpiękniejsze więzi, najgłębsze przyjaźnie poznaje się po głębi ich ciszy. Ludzie, którzy się kochają, trwają w ciszy, patrzą na siebie czule, krzyżują się ich spojrzenia. Nie potrzebują wiele słów, żeby ukryć pustkę swojej więzi. Czasami ludzie, którzy się boją siebie nawzajem, boją się spotkań, boją się relacji, mówią dużo, opowiadają dużo, robią taką mgłę, taką zasłonę ze słów, żeby się schować. W psychoterapii często używa się takiego sformułowania, dlaczego się pan czy pani chowa za swoimi słowami? Kto się chowa za tymi wieloma słowami? Tam, gdzie są spotkania prawdziwe i głębokie, tam cisza jest najbardziej czułym i intymnym słowem, które łączy bardzo mocno. Bóg wypowiedział tylko jedno słowo, bracia. Jedno słowo. Jego Syn jest jedynym słowem Ojca. To nie są słowa Ojca. Na początku było słowo, nie słowa. Jedno słowo. Z głębokiej ciszy Ojca. Słowo, przez które wszystko się stało. Zostaliśmy narodzeni, odkupieni.
Słowo, które dokonuje się nasze zbawienie. Wszystko w tym jednym słowie. Im głębsze są spotkania właśnie w centrum, tym więcej ciszy, milczenia. Tak jak na tych pięknych filmach Wielka Cisza, czy tym ostatnim pięknym francuskim filmie Ludzie Boga. Dlatego, drodzy bracia, właśnie rekolekcje są po to, żeby do centrum, centrum się odnaleźć, zanurzyć, żeby właśnie nie szukać drogi do centrum, ale żeby być w centrum. Po to są rekolekcje, po to jest cały Wielki Post, ta wielka redukcja tego, co mniej istotne, aby sprawdzić, czy ja rzeczywiście jestem w centrum, czy ja nieustannie słyszę, jak bije Jego serce, czy jestem jak uczeń, który położył głowę na Jego sercu. To jest najpiękniejszy obraz ucznia. Jaki mamy piękniejszy obraz niż ten, kiedy Jan położył w najbardziej ciemnym, trudnym momencie pewnie swojego życia, kiedy Chrystus został zdradzony, kiedy zbliżała się męka, położył swoją głowę przy Jego sercu i słuchał, jak ono bije. To jest, uczeń to jest ten, który słucha bijącego serca mistrza. To jest uczeń, który także potem studiuje, rozwija się, tworzy, ale z tego centrum. W tym spotkaniu rodzą się nasze ludzkie spotkania, to właśnie nasze, wszystkie nasze źródła są w tym, w tym centrum. Spotkanie, spotkania rodzą się z tego spotkania. Nasze ludzkie spotkania zrodzą się z tych spotkań. Prawdziwe i głębokie spotkania. Głębokie spotkania z ludźmi. Takie spotkania, które naznaczą ludzi głęboko. W centrum całej antropologii jest ludzkie spotkanie. To jest najpiękniejsza chyba filozofia człowieka, która się opiera na pojęciu spotkania, więzi. Człowiek jest człowiekiem w spotkaniu z drugim człowiekiem. Ale to spotkanie nie ma źródła w ludzkim spotkaniu, ale w spotkaniu z tym, który jest Słowem, Logosem, Słowem Ojca, który nieustannie żyje w spotkaniu z Ojcem w Duchu Świętym. Spotkania rodzą się z tego spotkania. Jesteśmy często właśnie mistrzami takich krótkich rozmów. To jest takie właśnie takie dzisiaj częste zjawisko, takie właśnie krótkie rozmowy, takie w stylu Radia Z, takie bardzo błyskotliwe, powierzchowne, krótkie rozmowy, ale na dłuższą, w dłuższym okresie te krótkie rozmowy tracą swoje znaczenie i blask. Człowiek potrzebuje głębokich, długich spotkań, delikatnej ciszy.
Dopiero żyjąc, wracając do tego centrum w tych rekolekcjach, właściwie można, można by właściwie, ktoś był naprawdę odważny, to to właściwie mógłby całe, całe, całe te dni spędzić tylko patrząc na ten obraz ucznia, który położył swoją głowę na, na, na piersi Chrystusa, przy sercu Chrystusa. I też tak właściwie te trzy dni tak po prostu być, w ciszy być. Może byłyby to najpiękniejsze rekolekcje, bez słów. W ciszy przez trzy dni być przy swoim mistrzu, a potem wrócić do studiów, do pisania pracy magisterskiej, przygotowania kazań, konferencji i tak dalej, przygotowania się do służby diakońskiej. Cała nasza egzystencja kapłańska, drodzy bracia, służy właśnie po to, żeby doprowadzić ludzi do tego centrum. Żeby ludzi tam doprowadzić. Po to, po to ofiarujemy siebie, po to żyjemy w celibacie, studiujemy, aby ludzi doprowadzić do tego właśnie centrum, do, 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 do serca Chrystusa. Cała katecheza, cała liturgia, wszystkie zwyczaje, kolenda, wszystko to, wszystko, cała działalność z dziećmi, z młodzieżą zmierza właśnie po to, żeby doprowadzić człowieka do tego doświadczenia, do centrum.